Jesteśmy, zaczynamy piątka G... Ue, kurwa, piątka GT, powiem tak. Powiem tak, kulka kurwa na samochód i kulka tego, kto to zaprojektował. Nie wiem kurwa, czy to SUV, czy to jest jakiś kurwa taki niskopodłogowy, ale nieważne. Piąteczka GT jest dobra. GT, chuj wie dlaczego GT, powinno być GTS. GT Shed Turbo. Taki kozaczek to jest. Czarna wypasiona, niektórzy mówią, że zawieszenie na siódemie, niektórzy mówią, że na piątce. Chuj wie, i ja mówię, że zawieszenie na taczce. Dokładnie! Zapraszamy na pełną prezentację tego kozaka. Śnieg, panie, to zrobimy małe kółko. Mają swoich zwolenników i nie, niektórzy je szkanują i na nie krzyczą, niektórzy kitonga jadą i się spuszczają. Nie wiem sam, piszcie w komentarzach. Ja wam powiem tak, są zalety, znaczek BMW i jedzie się dobrze w chuj. Ale panowie, bez ramek ładnie wygląda. Ale jak się zapierdala 160, to słychać szum wiatru. Ale nie ma co pierdolić, kawał skurwy z niej jest, tak wam powiem. Wielka kabaryna. Nie wiem, co oni chcieli robić GT, nie wiem. Ale mi się podoba. Przed chwilą gadałem, że nie, teraz mówię, że tak. Co ja pierdolę za bzdury. Na ten znaczek nie mogę z niego słowa powiedzieć. Powiedzmy sobie szczerze, jest kozaczek, no nie ma co gadać. BMA, oczywiście tył napęd, 3-litrowy diesel, 2010 rok. Auto już wkrótce, niedługo dla szczęśliwca będzie można, nie dla szczęśliwca, tak, jak ktoś kupi, to będzie szczęśliwcem. GT na wieś wjeżdża na bujance jak talibi w World Trade Center. Tak się można wpierdolić tym kozakiem na wieś. Ringi i grill, kurwa, i to są te wypasy, które ja lubię. Auto naprawdę duże, auto naprawdę komfortowe. I one ma te ładne ringi i spryskiwacze. Ja powiem wam tak, ja bym od razu szprejem zapierdolił czarnego grela. Ja bym zrobił czarnego grela. Oczywiście poznańskie blachy najlepsze wypasy. Jakby można było powiedzieć, wielkie koła 18-calowe. Są piękne, są ładne, są na zimę, bo pizga śnieg, więc czego byście chcieli?
Środek, piękny, jasny środek. Wykończenie, gimbal! Ale ładnie, ale ładnie pachnie. Ćmikami i berbelą, to mi się podoba. Uwielbiam ten zapach. Nie żartowałem. Drewienko oryginalne. Oryginalne. Zgej! Tak bym powiedział. Duża, ładna decha, naprawdę auto jest kurwa komfortowe. Autem się jedzie rewelacyjne, kurwa. Ni to kurwa SUV, ni to kurwa gleba, ni to GT. GT5, GT Turbo Shit 5. Nie żartowałem, wychodzę bardzo ładnie. I z tyłu, jak już mówiłem, że duże, jak już mówiłem, że rodzinne, jak już mówiłem, że wygodne. Chuja. Gemelak skurwesyn. Ale nieważne, jest czarna szyba, jest ta z tyłu lotka i tu z tyłu też jest czarna szyba i piękne lampy, naprawdę, robią kurwa wrażenie. Wieczorem te lampy tak świecą szeroko, wielko i na czerwono, że jadąc z tyłu nie wiemy, co to kurwa jest. Podjeżdżając też nie wiemy, bo ci, co się nie znają, za chuja nie wiedzą. I kulka w pizdu. Pierdolić kurwa, bo ta linia taka jest ni chuj ni w dupę, ale nie jest zła, nie jest zła, powtarzam, nie jest zła. Z tamtej strony był syf, ale tu jest porządek. Wchodzimy, a wiecie, co się teraz dowiedziałem? Dosłownie przed minutą, dosłownie przed sekundą. Najważniejsze informacje w mieście. Jak w S-klasie, jak w siódemie, jak w najnowszym aucie. Te siedzenia tu są, widzicie tej? Tej tak można napierdalać cały czas, nie? Można tak, ale można też się położyć. Można sobie zrobić Bahama! Bahama! Zagłówka od siedzenia, kurwa. Tak ja mam na fejmie się napierdalać, jak mnie zagłówek rozjebał. Żartowałem, kurwa, rozjebę każdego zaczycie. Dobra, następna sprawa. Z tyłu się siedzi na bujance, jak w S-klasie, jak w siódemie te siedzenia tu wachlują. Tu można zrobić... Kurwa, można napierdalać brzuszki dla kurwa crossfitowców, dla trenerów. Polecam. GT5 shit, motherfucker. Angielskiego trochę kurwa liznąłem, jest bujanka. Dobra, wchodzę za kółko. Drzwi zamykam. Wchodzę za... Ue, kurwa, ale zajebałem drzwiami tak, że prawie... O, botnik dzisiaj, ale chuj... Ła, kurwa, jeszcze teraz zajebałem kierownicą od dupę, kurwa. Ale to mi się podoba. Ja wam powiem tak, ja wam powiem szczerze. Ja też mam BMW i ja wam powiem tak. Ja kurwa jak jeżdżę BMW, ja się trochę czuję lepiej niż inni. No trochę jest, bo ja powiem wam tak. Ci co mają, rozumieją, ci co nie mają, no to kurwa nie rozumieją i tylko mogą pozazdrościć. Miejsce na głowę w pizdu, pasy bezpieczeństwa, wszystko kurwa jest. Dobra! Zapraszam państwa na różne próbą. Nie, zrobimy małego boczka. Delikatnego, bo to 3 litry, 250 koni. Najlepszy motor nie do zajechania. Panie, to zrobimy małe kółko. Dobrze.
Poszło. Poszli kunie po betunie, panie, 250 kunia mamy tu pod maską, dry diesel, kurwa, tak, automatic 8 stopni, kurwa, i teraz panie godą tak, nie? Bo trochę się śmiałem, trochę szkanowałem, że kurwa GT, ni chuj to SUV, ni chuj to Jeep, ni chuj to gleba, nie wiem na chuj ten kurwa GT, jak on by wjechał kurwa na Nürburgring, by się kurwa na bok wyjebał, ale nieważne, ale to nieważne jest, ale zwracam honor, jedzie się. Rzeczywiście, jakby to kurwa auto było na tym zjebanym zawieszeniu spierdolonej siódemy. Kurwa, no jedzie się rewelacyjnie. I teraz dopiero zajarzyłem. This is BMW. To jest kurwa klasa, no płaci się za coś, to się czegoś wymaga. A oczywiście na temat gustów się nie gada. Komuś się podoba, komuś się nie podoba. Ła! Wjeżdżamy w rondo? Tak, wjeżdżamy w rondo. Ale nie dajemy boka, bo możemy się na bok jebnąć. Hej, ho! Nie, powiem tak szczerze, śmiałem się i to, ale BMW to jest BMW, to jest marka, to jest kurwa prestiż. Piękna kierownica, fajnie się trzyma. Tu podłokietniczek, łapka, tu można sobie wsadzić, oczywiście ładny tu kurwa panelek, duża nawigacja, to wszystko czytelne, sprawne, tu się wszystko nawi, he, strane, banie, kurwa, telewizory, telefony, kurwa, wszystkie pierdoły świata są i te do słońca i można sobie zrobić tak, no to jest kurwa luksus. Czy takie bajery można robić w innych samochodach? Nie sądzę. <laughs> Jedzie się fajnie. No i to rzeczywiście bez ramek. Nie wiem, śmiałem się dzisiaj, nie będziemy zapierdalali, ale prawdopodobieństwo jest, że trochę ten wiatr, kurwa, jak nie ma tych ramek, szantropierzy mi tu. To prawdopodobieństwo jest. Ale to nieważne, kurwa. Dobrze. Jest pięknie, naprawdę duże auto. Czuję się, kurwa, szczerze, nie to, żem tak, ale jakbym taką X5 se tu usunął, bo naprawdę jest trochę wyżej. Sport, zrobimy sobie sporta. Od razu skrzynia zredukowała, od razu auto zrobiło się sztywne. No, to nie ma tragedii, zrobimy se kurwa na normala. <coughs> Kurwa, ale mam kaszel teraz tej, od tego darcia ryja, panie, kurwa. Kurwa. Dobra, jedziemy. Jedzie się fajnie, kurwa, spalanie dychę tej. To mój dwulitrowy, kurwa, tero dychę pali. Kurwa ma, trzeba było brać 3-litrowego. A siana nie było. Węziałem, kurwa, 2.0 i tylko plakietkę naczepiłem 530D. No i chuj. Ha, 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 hi, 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 sranie w banie, dzikie węże. Chwilę się pośmialiśmy, chwilę patologii i kabaretu zrobiliśmy, ale jedzie się rewelacyjnie. Muszę wam powiedzieć, że kurwa, <clears throat> rzeczywiście komfort nadrabia wyglądem. I dlatego to auto można kupić, żeby komfortowo, bezpiecznie, dynamicznie, z gracją, klasą i bujanką manewrować po polskich ulicach. I nie tylko, i nie tylko. Naprawdę, fajnie, tu kurwa to fajnie wygląda. Wszystko drewienko, macheni, mahonik, kurwa.
<clears throat> TT kurwa, do nawiewu na ryj, kurwa, TT nawiewy i chuj, też to ładnie wygląda, panie. A jedzie się fajnie. Kurwa, ale wjechaliśmy mu, Jezus Maria, dzwon by był. Kierunkowskaz działa, klakson działa, wszystko działa. Rewelacyjnie zmienia biegi. I słychać tą trzylitrówkę, tą rzędową, dieslowską. Kurwa się stare, kurwa, penery patrzą jebane, kurwa. Kurwa jebana, aż nie umiem tworzyć teraz, kurwa. Jeśli odcineczek się podobał, mi jazda tym egzemplarzem bardzo. Śnieg napierdala, hej, z nieba, hej, hej, ho. Żegnamy się z państwem. Jeżeli chcecie, auto możecie kupić. Jeżeli nie, to ciągnijcie, kurwa, gajzera. Pierdolić to. Nara!